Dzień dobry moi mili, dziś chwila szczerości. Wiem, że oczekiwaliście materiału o Red Pillu. Po długich przemyśleniach postanowiłam jednak, że nie zrobię tego materiału. Nie, nie zostawiam was zupełnie bez niczego, jednakże kilkakrotnie zmieniałam podejście do tego tematu, aby ostatecznie okroić go na tyle, że stał się letni, a takiego materiału nie chcę. Nie wniesie on nic więcej niż to, co teraz przewala się przez internet. A jeśli bym miała stworzyć materiał, jaki gra mi w duszy, no cóż, zamieniłabym się w koziego karionera. Tak, wyznaję to ze skruchą. Obecnie jest we mnie dość dużo chęci do pieczenia Red Pillom. A złapałam się na tym, że biorąc na tapet Romana Warszawskiego jako chyba najbardziej reprezentatywnego i inteligentnego przedstawiciela polskiego Red Pilla, zaczynam uderzać poniżej pasa. Owszem, mogę okroić materiał o wycieczki dotyczące zawodu Tomasza T., znanego jako Roman Warszawski, lecz wtedy trochę to zaburza moje dalsze wywody, bo nie mogę mu zarzucić hipokryzji, o którą go podejrzewam. I tak, po przemyśleniach i szczerym spojrzeniu w głąb siebie stwierdzam, że obecnie nie zrobię dobrego materiału o Red Pillu. Żeby jednak nie zostawiać was z niczym, pozostawiam moje okrojone przemyślenia na ten temat. Red Pill – współczesny rytuał przejścia. W zmieniających się społeczeństwach, gdzie tradycyjna rola mężczyzny została zachwiana, rzesze zagubionych panów nie potrafią znaleźć dla siebie właściwego miejsca. Wielu wydaje się, że jeśli pójdą za hasłem M G T O W, czyli mężczyźni wybierający własną drogę, to odnajdą na tej drodze siebie. I wtedy mężczyźni wpadają z jednego mitu i modelu bycia w kolejny. Obecnie szamani, za którymi podążają adepci chcący odbyć rytuał przejścia, nazywani są coachami, trenerami personalnymi lub wprost ideologami. Tak jak kiedyś szaman przeprowadzał młodzieńca z etapu niewiedzy i adolescencji w okres dorosłości, tak teraz robią to lub udają, że to robią owi mędrcy od czerwonych i czarnych pigułek. Tym razem rytuał przejścia nie dotyczy już tylko bardzo młodych mężczyzn. Teraz coachowie uświadamiają mężczyzn w każdym wieku. W każdym wieku, bowiem na ich teorię łapią się zarówno incele, zwykli mizogini lub mężczyźni po przejściach. Wystarczy trudny rozwód i już mężczyzna może poczuć, że hasła głoszone przez Red lub Black Pill to coś dla niego. Słuchają tacy mężczyźni Karionera, Szarpanek czy też Romana Warszawskiego i czują, że doznają objawienia.
Czy słusznie? Prawdy objawione przez tych teoretyków albo nie są niczym nowym, lecz przez nich są wyolbrzymiane, lub też są zwykłą demagogią. Marzenie o przywróceniu mechanizmów starego systemu, gdzie mężczyzna był dominatorem, jednoczy tych tak w gruncie rzeczy niepewnych siebie facetów. Utwierdzanie się wzajemne w przekonaniu o mitycznym zagrożeniu płynącym ze strony kobiet, choć na chwilę daje im uczucie, że nad czymś panują. Wylewanie żali i spijanie podszytych mizoginią teorii współczesnych szamanów sprawia, że choćby w internecie znów czują swoją siłę. Ze względu na wykształcenie i inteligencję tej osoby chciałabym skupić się na Romanie Warszawskim, który obecnie święci największy sukces internetowy. Jego tęsknota za konserwatyzmem sprawia, że pomimo tego, iż jest ateistą, skłania się ku znaczącej roli Kościoła katolickiego w życiu państwa. Taki to właśnie retrofetyszyzm sączy on wpatrzonym w niego uczniom. Nie powiem, że Roman myli się we wszystkim, gdyż też nie uważam, że kobiety i mężczyźni są równi. Biologii nie oszukamy.
Tak jakby różnice między kobietą a mężczyzną miały prawo wpływać na ich jakąś tam nierówność, prawda? Jakby to było w ten sposób, że skoro kobieta na przykład nie może sama wnieść lodów na trzecie piętro, to jest gorsza, bo facet może, ale facet nie może urodzić dzieci. Różnice między kobietą a mężczyzną są tak znaczące, jak, no nie wiem, jak co. Bardzo. <laughs> Bardzo znaczące.
Uważam jednakże, że mamy równe prawa, a to niestety budzi w redpilowcach lęki. Jednakże w chęci skupienia wokół siebie jak największej liczby uczniów, Warszawski robi wręcz krecią robotę. Zauważa on bowiem tendencję do tego, że żyjemy w rosnącej izolacji jednostki, co sprawia, że pojawiają się coraz liczniejsze zastępy inceli. Trochę ich nawet żałuję, ale takie granie na emocjach, my, biedni mężczyźni, one, wampiryczne kobiety, sprawia, że to tylko pogłębia kryzys życia w osobnych bańkach. Zjednoczeni wokół swoich szamanów adepci nie widzą, że są niepostrzeżenie odcinani od kobiet. Pragną z nimi związków, ale wpajane im jest to, że nie, nie bądź frajer, nie wiąż się, źle na tym wyjdziesz. Zawsze. Tymczasem to nieprawda. Nikt mi nie wmówi, że wszyscy faceci są świniami. Nikt mi nie wmówi, że wszystkie kobiety to feministki czwartej fali. Ludzie bywają źli, nawiedzeni i toksyczni, niezależnie od płci. Co prawda obrońcy Red Pilla twierdzą, że tutaj chodzi tylko o odczytywanie czerwonych flag kobiet i o pracę nad sobą, ale to, jakimi stereotypami nasiąkają mężczyźni słuchający swoich guru, wcale nie pomaga w budowaniu zdrowego związku. A praca nad sobą?
Jasne. Wylewający żale w internecie redpilowcy jedyne co może, podkreślam, może robią, to chodzą na siłownię. Ale nie w wyglądzie tkwią problemy tych panów. Tu chodzi o pracę nad wnętrzem i zrozumieniem współczesnego świata, nad zrozumieniem ważnej sprawy, że związek to partnerstwo. Niestety Roman W. zauważa pewne zachodzące zmiany, lecz nie daje żadnych sensownych rozwiązań. Bo cóż jest sensownego w twierdzeniu, kobiety nie idą na wojnę, tylko mężczyźni zawsze służą jako mięso armatnie. Gdy kilka zdań później atakuje kobiety, że nie chcą rodzić tyle dzieci, by system emerytalny się spinał. Gdzie tu sens? Jeśli kobiety mają rodzić i wychowywać dzieci, nie powinny ginąć na froncie. To chyba jasne. Jaki jest sens gdybania o republice zamiast o demokracji, jeśli wiadomo, że nie ma na to szansy? Jaki jest sens postulowania, by głosować mogły tylko osoby odprowadzające podatek? Czyli co, z jednej strony kobiety mają wrócić do domów, by spełniać się jako matki, a jednocześnie mają być niczym niewolnice bez prawa głosu? A co z młodymi ludźmi, którzy się kształcą, ale nie pracują? To o ich los chodzi w wyborach, chodzi o ich przyszłość, ale nie mogliby oni decydować? A dlaczego utrata pracy ma sprawiać, że nagle lądujesz w puli obywateli pozbawionych praw obywatelskich? Jaki jest sens płaczu nad tym?
Że zauważają, że jest problem z męskimi wzorami w ogóle przy wychowaniu dzieci, bo no, wraz z rozpadem rodziny i z tym modelem, że chłopiec jest częściej wychowywany coraz przez samą mamę, mamy też tego chłopca, który trafia do przedszkola i trafia prawie wyłącznie na same przedszkolanki, później idzie, później idzie do szkoły podstawowej, jak ma szczęście, będzie miał jakiegoś wuefistę albo pana, który będzie uczył informatyki. Jak nie będzie miał tego szczęścia, no to w dalszym ciągu same kobiece modele, same kobiece wzory, no i później gdzieś tam dopiero mogą mu się pojawiać ci mężczyźni.
Po co nad tym rozpaczać, skoro się nie daje remedium? Ani razu nie słyszałam, by Roman powiedział, należy płacić dobrze pedagogom, bo który mężczyzna zatrudni się jako pracownik przedszkolny za najniższą krajową. Już nie mówiąc, że przecież pedagogika to gówno studia, według niego. I podstawowy ból dupki mizoginów i redpili. Kobiety dłużej pobierają emeryturę, a krócej pracują. Do kogo pretensja? Po pierwsze, wiele kobiet wie, że wcześniejsze przejście na emeryturę sprawi, że będą ją miały niższą. Ale czyż miały wpływ na to, że reszta społeczeństwa zaczęła krzyki, że Tusk zły pokaże nam pracować do śmierci? A po drugie, ktoś zabrania mężczyznom dbać o siebie? Nie, lecz wiem, jak ciężko zaciągnąć mężczyznę do lekarza. Badanie okresowe to w pracy, to wystarczy. Lecz tam na przykład nie bada się prostaty, a rak prostaty jest bardzo częstym powodem śmierci mężczyzn. A, że samobójstwa. Ale kto mówi, że facet ma być silny? Roman. A taki wychowywany pod presją patriarchatu mężczyzna do psychiatry czy psychologa nie pójdzie. Nie poszuka pomocy, tylko siup na sznur. Pewnie lepiej być martwym niż wrażliwym.
Czy słyszał Roman o sapioseksualności? Dopiero niedawno dowiedziałam się, że istnieje termin nazywający coś, czym ja się zawsze kierowałam przy wyborze partnera. I wtedy zaczęłam poszukiwać informacji na ten temat. Okazuje się, że jest to coraz częstsza przypadłość obu płci. Czym jest sapioseksualność? Otóż osoby sapioseksualnej nic tak nie podnieca, jak flirt z inteligencją partnera. Nie mają znaczenia jego wygląd ani stan portfela. Liczy się tylko to, co ma w głowie. Dla sapioseksualnej kobiety randka z przystojniakiem, który jednak nie ma zbyt wiele do powiedzenia, nie jest żadną atrakcją. I odwrotnie, sapioseksualny mężczyzna urodę kobiety traktuje jako pewien dodatek, ale jeśli chce z nią stworzyć trwały związek, to przede wszystkim musi mieć z nią o czym rozmawiać. I co wtedy ze świętym Graalem Red Pillu, czyli tym, że kobiety są hipergamiczne? Czyżby płacze inceli i redpilowców, że kobiety przebierają obecnie w mężczyznach nie wynikają tylko z kobiecej hipergamiczności, ale z sapioseksualności również? Jak każdy redpil przyzna, kobiety stanowią większy odsetek osób kończących studia. Oczywiście, jak twierdzi Roman, są to gówno studia, bo jakieś tam psychologii i pedagogiki. Jednakże prowadzi to do tego, iż takie kobiety będą szukały mężczyzny na równym lub wyższym poziomie wykształcenia. Chcą mieć o czym pogadać, gdy w końcu dopuszczono nas do głosu.
Zdaje się jednak, że albo zjawisko przybiera na sile, albo po prostu coraz częściej zostaje zauważone w tak zwanym mainstreamie. W tym zestawie pojawia się również komplementacja procesu myślowego, czyli umiejętność doceniania tego, kiedy partner czy partnerka potrafi sformułować myśl czy sentencję, której trafność i poziom wywołuje uczucie intelektualnej satysfakcji. Jedną z kolejnych cech jest też wzajemne stymulowanie rozwoju, czyli sytuacja, w której partnerzy mogą się uczyć od siebie nawzajem i dzięki temu edukacyjnemu procesowi sami rozwijać. Budujące, prawda? Wprawdzie nauka dopiero stoi przed wyzwaniem zbadania i zrozumienia sapioseksualności, ustalenia, w jakim stopniu to zjawisko jest związane z wiekiem, wykształceniem czy płcią biologiczną. Ale już teraz samo namierzenie tego typu cechy u młodych ludzi, przynajmniej dla mnie, stanowi sporą nadzieję. Głównie na to, że film Idiokracja wraz ze społecznym postępem tego, co nas czeka w ciągu najbliższych dekad czy nawet lat, wciąż będzie mógł być uznawany jedynie za zwykłą komedię i to niezbyt wysokich lotów, a nie za film dokumentalny.
I na koniec. Ci ideolodzy przejścia wraz ze swoimi akolitami, zamiast mierzyć się z teraźniejszymi transformacjami społecznymi, wolą uciekać w marzenia o tym, kiedyś to było, teraz to nie ma. Matrix, z którego podobno uciekają przy pomocy Morfeusza, aka Romana Warszawskiego, tak naprawdę to przejście w inny Matrix. Tam, gdzie w reklamie najlepszym prezentem dla kobiety jest odkurzacz, a żony, które po latach zajmowania się domem, po rozwodzie zostają z niczym.